Cześć! W taki dzień jak dziś, aż grzech siedzieć w domu. Zapraszam Was na piknik. A jeżeli piknik, wyjście do parku, do ogrodu, czy nawet na taras, koniecznie z kocem piknikowym Skip Hopa. W tej małej torbie kryje się naprawdę skarb. Raz, dwa. I rozkładamy. Chodźcie, dzieciaki. O! Jak widzicie, bez problemu zmieści się tutaj cała rodzina, bo i dla naszego taty, który jest teraz w pracy, jest tutaj miejsce. Koc także ma, największą zaletą jest tego, ten materiał tutaj. To cały jego sekret. Nie nagrzewa się od słońca, zawsze jest przyjemnie chłodny. Jeżeli Wam się tutaj wyleje jogurt, woda, dzieci nasypią piachu, trawy, jedno strzepnięcie ręką i po brudzie. Ten koc kryje w sobie coś jeszcze. Kieszeń termoizolacyjną. Zobaczcie, bo jak piknik, to przecież i przekąski. Mamy wodę, mamy ciastka, mamy jabłko i wszystko w odpowiedniej temperaturze. Ciasteczko czy jabłuszko?
E, ciasteczko.
Proszę bardzo. Znacie to, koniec plażowania czy piknikowania i co trzeba zrobić? Wytrzepać porządnie ręczniki czy koc, bo są pełne piachu, trawy i tak dalej. Nie z kocem Skip Hop. Zobaczcie. Jedno strzepnięcie ręką i po brudzie. A składa się równie prosto, jak się go rozkłada. Kilka ruchów. Kończymy i gotowe. W drogę. A po złożeniu nasz koc piknikowy to tej wielkości torba na ramię bądź na, jako plecak tutaj po przypięciu. Możecie też ją potraktować jako podkładkę do siadania na zimnym dla dzieci. Zaglądajcie na mamagama kropka p l i koniecznie zasubskrybujcie nasz kanał. Będę Wam opowiadać o bardzo fajnych rzeczach dla Was i dla Waszych dzieci.